Tak, mnie też uszy bolą. Przewinę to pizdu. No, dzień dobry widzowie, witam was. Doczekaliście się w końcu, gram w Nuzlocke'a, bo nie wiem, tak mnie dzisiaj z rana wzięło, że matko jedyna, muszę sobie zagrać w piątą generację, nie? Tak, ale tak sobie myślę, nagrałbym to. Początkowo miałem nagrać po prostu Blacki, nie? Tak po prostu sobie nagrać, jak gram w Pokémon Blacki, mam wywalone we wszystko, nie? W konsekwencji i tak dalej. Ale uznałem, nie. No sobie nagram Nuzlocke'a i witam was w Blaze Black 2 Redux. Jest to gra, którą już wcześniej nagrywałem, przynajmniej próbowałem nagrać. A tym razem podchodzimy do tej gry ponownie, tylko tym właśnie razem już na Nuzlocke'u. Jeśli nie wiecie, czym jest Blaze Black 2 Redux, jest to o wiele trudniejsza wersja zwykłych Black 2. Jest to w sumie taki trochę remake już starego w sumie Blaze Black 2. Bo Blaze Black 2 chyba w 2012 gdzieś wyszło, także no, trochę stary hack. No a ten jest nowszy, ten już z rok ma chyba. Tak, no i jeśli chodzi o zasadę nuzlocke, gram takie podstawowe dosyć, że jeden Pokemon na drogę, każdy Pokemon musi być nazwany, podczas walki się mogę leczyć i wiadomo, Pokemon umiera, nie? I eventowe Pokemony też sobie liczę jako encounter nowy. Wiecie, że na jednej drodze mogę złapać i Pokemona na dziko i na przykład jakiś eventowy jak jest. A, sobie zagramy kobietką. Nazywać się po prostu Zuba, czy być oryginalnym i wymyślić jakieś ciekawe żeńskie imię. Nie. A, dziczek. Pamiętajcie, dzieci, nie pijcie energoli. Ja piję, bo już dla mnie za późno jest. Dnia bez kofeiny teraz nie mogę wytrzymać, nie? Będę sobie musiał w końcu detoks zrobić. Ogólnie ta seria nie planuję, żeby miała jakiś taki dopierdolony montaż. Trochę klasyczniej robiona, w sensie wiecie, o co chodzi. Znaczy, kurwa, montaż będzie, nie? W sensie będę taki zawsze robiłem, czy będę tam wycinał, ale tak bardziej właśnie klasyczniej będzie. Nic nowego. To pamiętam, że chyba Shayminom pokażą, no. Chuj wie co z tym Shayminem. Tak randomowo się pojawił. Może chcieli się, wiecie, pochwalić, że umią zaprogramować Shaymina. Ja sobie chujowo się nazwałem z całych liter. Z całych liter, no szkoda, że nie połówkami. Nie wiem, Battle Style zostawię na shift. Nie będę się bawił w set mode. Jakbym grał jakieś normalne Pokemony, coś jakieś Fire Redy czy coś, to w set mode jeszcze tak. A to jest dosyć trudny romhack i jeszcze siebie aż tak nienawidzę. Nie nienawidzę, okej? Save'a mi każe robić? Czemu? Aha. Nie, w oryginale to na coś gadała, wiecie, czym jest Pokédex, czy coś tam. No to mi po prostu save'a kazało zrobić, no spoko. Oba, czy to będzie to taka długa sekwencja odblokowywania wszystkiego? Jakiegoś hard mode'a, easy mode, challenge mode i coś jeszcze, Black City, o Jezu, i White Forest. O, jednak nie. Dużo save'owania jest w tym romhacku. <laughs> Chyba się boję, żeby jakichś crashy nie było. No bo ty nie idziesz, bo się boisz, bo kobieta. Chuj, że ja jestem kobieta. Nie wiem, trochę nie rozumiem, czemu to jest taka przerwa w rozmowie, tak po prostu. Nie rozumiem trochę właśnie po co. Jeśli nie, że to przeszkadza jakoś, tak po prostu nie rozumiem, po co jest ta przerwa. Będę miał parę podejść do tej serii. Nie wątpię, to się skończy takiej ciągłym takim ciągłym runie. Czy nie, no sobie zrobimy, załóżmy, nie wiem, 10 prób sobie dojdziemy, dobra? Takie 10 prób sobie dam. Jak mi się nie uda przejść, trudno. Jak już będę gdzieś w pizdu daleko i przegram, no to wtedy już nie będę robił. <laughs> No chyba, że mi się będzie chciało jednak robić. No jeśli chodzi o startery, to są te same, nie wiadomo, Snivy, Tepig, Oshawott, nic nie muszę przedstawiać tutaj. Nie wiem, ostatnio jak gram to wziąłem Snivy'ego, ale weźmiemy sobie chyba sobie po prostu Tepiga wezmę. No, po prostu sobie Tepiga weźmiemy. Dużo osób nie lubi Tepiga, w sensie Embora, bo jest brzydki czy coś. Ja w sumie lubię Embora, się jakoś do niego przekonałem. Jeśli chodzi o nickname, bo muszę każdemu nadać nickname, i w sumie o tym nie pomyślałem. Jakby ja po prostu odpaliłem sobie nagrywanie, tylko Solaja zrobiłem i nagrywanie odpaliłem, także nie myślałem nad nazwami i w ogóle nad niczym innym, nad przygotowaniem się do tego odcinka. Ognistym świniem jest. Nazwę po prostu świń, najdziwniejsza nazwa, ale po prostu nazwę świń. Bo zobaczmy, jak on wygląda, jeśli chodzi o statystyki. On trzyma już Oranberry, jest Premier Ballu w ogóle. Nie rozumiem, po co ta zmiana. W sensie o chuja mi to zmienia, ale po co? Czyli, że na przykład taki Ember nie podpala teraz, tylko po prostu bije więcej? W sumie git. To nie jest to najgorsze. Tylko szkoda, że właśnie on specatak zmniejszony. Coś tam, o Jezu, chcę być silniejszy, też mi daj Pokédex, mimo że chuj ci w dupę. Zupełnie przypadkowo ma Oszołata, którego zupełnie przypadkowo wykluł z jajka. Ciekawe, czemu akurat Oshawott. Nie wiem. Dobra, to co? Tail Whip. Ja trochę zapomniałem, że to jest walka w ogóle z tym rywalem. Mnie troszkę więcej bił. No chyba powinienem przeżyć. Nuzlocke się zwykle zaczyna od Pokédexa i od Pokeboli. No to ja się chyba bardziej od Pokeboli zacznie, bo już mam Pokédexa. No teraz idziemy do Poké Center, to mi będzie tłumaczyło jakieś te wiadomo rzeczy. Dziwne, że tego nie usunęli. Znaczy to okej, to jeszcze mogę sobie zostawić, bo to się wyleczam. To, że sklep jest, o Jezu, to jest sklep, o Pokeball już dostałem. Myślałem, że Pokeball się później dostaje. Że tam przed tą trawą, że ona pokazuje, jak się łapie Pokemony i dopiero wtedy mi daje Pokebole. A no chyba, że normalnie dawała tam, tylko że tutaj zmienili, że tutaj daje. Dostajemy, okej, chyba w każdym haku Drayano się dostaje 50 Pokeboli na początek. Czy przynajmniej tak kojarzę, że coś takiego było. Okej, rower też się zawsze dostaje na samym początku. Znaczy sam hack, że Blaze Black jest Drayano, nie? Ale że to jest... Że ten remake był bardziej tworzony przez tego Afexa, a Drayano to chyba to po prostu tylko pomagał. Okej, to my dostaliśmy, nie wiem, jakiegoś Jirachiego randomowego. Po prostu to normalnie był tutorial łapania Pokemonów, ale za to go nie ma teraz, ale nam wcześniej dała Pokebole. Mamy Pokebole, mamy Pokedexa, także Nuzlocke już jest zaczęty. Więc oto nasz pierwszy encounter jest nim Patrat. No co by kurwa innego mogło być? No wolałbym, nie wiem co, Ratatę, Starliego pewnie. PJ'a już bym chyba wolał, szczerze, nie? Zasadniczo mam dokumentację, mógłbym sobie zobaczyć, jakie to są Pokemony. Ja chyba ją włączę. Odpalę sobie tylko na dzikie Pokemony, jeszcze sobie będę pewnie patrzył w dokumentacji jakieś, nie wiem. W dokumentacji będę używał tylko do patrzenia, jakie są dzikie Pokemony po prostu. I do patrzenia jakichś, nie wiem, zmian w Pokemonach. Na przykład, wiecie, jakichś ataków się uczą, czy może jakieś typingi mają inne, nie? Bo teraz jeśli chodzi o nazwę, jeśli chodzi o Patrata, to Wiesz, co mi się kojarzy, to Patryk. A chcę być oryginalny. Go nazwę Patryk, ale od tyłu. Kyrtap. Tak, tak. Kyrtap po prostu. Nikt inny na świecie nie nazywa jeszcze Patrata Kyrtap, nie? No, okej, mamy zwiększonego speeda, trochę... Bo w sumie git. Bo atak ma chociaż zwiększony. Znaczy no wolałbym speeda nie mieć obniżonego, jak już to jakiegoś defa, bo spec atak najlepiej. Ale no dobra, jak to jeszcze były w ogóle Pokemony? No Patrat właśnie, Starly, jakieś te, no takie podstawowe. O, Venonat, okej. Nie wiem, co to robi Venonat, ale spoko. No i Patrat i Pulen to są, mają największą szansę, bo 20%, reszta ma tak sobie po 10 albo 5%. No szkoda trochę, że Patrat akurat. A zresztą. Znaczy nie no, Patrat też nie jest aż takim złym Pokemonem, nie? Lenora na przykład to ze swoim łoczogiem umie najebać. I ogólnie sorry, że na przykład nie ma tego, na layoutie nie ma Pokemonów, ale jak mam być szczery, jak ostatnio robiłem Dark Worship, to mi się głównie chciało nagrywać strasznie tego, bo wiedziałem, że muszę Pokemon do layoutu dodać. Nie chce mi się tego Photoshopa odpalać, dodawać tych Pokemonów specjalnie i tak dalej. W ogóle z tego co pamiętam, jeszcze jak grałem ostatnio, tutaj gdzieś chyba można małpkę dostać. Chyba ten gościu daje. I on da mi właśnie Pansage'a. Czyli dobrze pamiętałem. Być oryginalnym i bardzo oryginalnym, go nawet po prostu Sage. Jest małpą, jest trawiasty, lubi banany. Lubi banany, to mi starczy, nie? Po prostu. Jest małpą, więc musi lubić banany. No jak nie lubi bananów, to się wkurwie wtedy. Czekaj, muszę coś sprawdzić. Chcę zobaczyć, czy będę w stanie sobie dodać cukierki do gry po prostu. Żeby, wiecie, nie musieć expić i tak dalej. Okej, otworzy mi się save. Także fajnie. I czy mam cukierki? Mam cukierki. No i git. I już. Dobra, no i fajnie. Już nie będę musiał, wiecie, będę się musiał wycinać, jak sobie na przykład będę łaził, expił i tak dalej, a tak to... W ogóle nie popatrzyłem na ich naturki. O, na tego popatrzyłem przecież. Ten ma Bashful, czyli ten ma neutralną. No tak, w sumie lepsza neutralna niż jakby miał, wiecie, na przykład atak zmniejszony czy coś. Dobra, może użyjmy sobie Kirtopa, czy coś innego. Czasem trzeba, wiecie, inaczej, bo tak monotonnie wszystko robić, to nie jest fajne. Czekaj, to jeszcze jest też nowa droga. To ja też coś mogę złapać. Spring, teraz mamy pogodę, czyli spring to był jesień? Kurwa, nie pamiętam, czy spring to była jesień, czy... Nie, to jest wiosna. Autumn to jest jesień, no. Więc mamy Pidawa, Suadla, Cubona, Lotada, Sidota, Bellsprouta, Ralts, Shroomisha, Mankeja, Bagona i Meowtha 2%. Meowth jest najrzadszy 2%. Bagon za to ma 4%. No to w sumie cokolwiek się przyda. Cubone, okej. Masz Rage'a, no dobra, to z Rage'a nie będziesz aż tyle bił. Kolejny stworek do drużynki. Nawet cię Ama, nie będę mówił czemu. Nie będę mówił czemu, bo nikt nie zrozumie czemu. <laughs> Okej, specatak ma zmieszony. To jest zajebiste. O Jezu, jeszcze nie może dostać kryta na łeb, ty. Mocny, mocny Cubone się trafił. W ogóle teraz na farmę idziemy. Na farmie też będę mógł Pokemona złapać. I z tego co pamiętam, to tu chyba dostaje się jajko w tym romhacku. I z tego jajka się może chyba jakikolwiek baby Pokemon wykluć. Także może być, wiecie, jakiś Elekid, może być też Munchlax, może też być Cleffa. Także zasadniczo, czy wystawiłem Pansage'a na latającego Pokemona?
No przeżyję PK jednego, no dobra. <laughs> Nie wiem, się zagalopowałem troszkę. Headbutt, headbutt i śpierdol. Śpierdol się. Mamy tak, Lipapa, Azurila, Machopa, Maripa, Riolu, Ponyta, Psyducka, Tayloa, Poochyeny i Houndoura. To my też wszystko git. Wszystko będzie git. Jak zawsze. Mareep. I to jest chyba najlepsze, co mogłem dostać, tak szczerze. Ampharos zawsze kozak. Nie wiem, czy przypadkiem Doriano zawsze w hakach nie robi, czy Ampharos jest smoczy. Może mi się tylko wydawało tak. Pamiętam, że kiedyś nagrywałem Blaze Black, tak nuzlocke po prostu. To było chyba gdzieś zaraz po Per Randomizer nuzlocke, to serię usunąłem. Było strasznie dużo serii, które usunąłem na kanale, nie? I pamiętam, że tam miałem chyba Maripa, którego tak nazwałem Oh Shit. Wiecie, że oh she, nie? Że napój, że she od tego, że od owcy, a ty od oh shit. Najbardziej przemyślana nazwa Pokemona, jaką w życiu wymyśliłem, nie? <laughs> Nie wiem, wiecie co? Trochę się boję, a ja ogólnie nie wiem, jakie są level capy, trochę mi się nie chce patrzeć. Jeżeli będziemy sobie na żywioł patrzeć, <laughs> będziemy na żywioł lecieć, bez żadnych level capów. Że też się będę starał nie przekraczać jakoś bardzo level capów, też nie być jakoś mega overleveled, ale nie będę aż taki, wiecie, aż tak bardzo wyznaczał sobie te level capy. Chyba że są dodane level cap, chociaż wątpię trochę. I nie patrzyłem w ogóle o shita. Okej, też ma neutralną, jak Cubone. No bo nie wiem, czym zaczyna rywal. W normalny chyba zaczynał jakimś, nie wiem, Purrloinem? Nie Purrloinem. Patratem chyba. A to zaczyna Taillow, okej, czyli w sumie dobrze zacząłem. Okej, Ama się nauczyła akurat Bone Cluba, czyli w sumie dobra. Git, git, że wbiłem te 10. poziomy, no oczywiście paraliż. Nie no, że się przebił przez paraliż, to jestem w szoku, nie? No teraz się nie przebił. Teraz się drugi raz się nie przebił, nie? No, nic nowego, żadna dla mnie nowość. Tak zrobimy. Teraz będzie Oshawott. Dobra, że można Oshita nią wykorzystywać cały czas, tylko to weźmy sobie banana. Magical Leaf, Oshawott śmiecium, okej. Łatwo z tobą. No teraz będzie ten chyba Team Plasma. A, czemu mi się wydawało, czemu ja coś pamiętałem, że tu był taki moment, że Team Plasma się tak przez nas chce, się tak przedrze po prostu. <laughs> Że Team Plasma przez nas po prostu przebiegnie, aż odrzuci na bok i przebiegnie dalej, nie? No to jednak tak nie było. Ale na pewno ty leczysz Pokemony. No właśnie. I ty dajesz to jajko, o którym mówiłem. Czy właśnie jestem pewien, ale wydaje mi się chyba każdy baby Pokemon się może z niego wykluć. Pokemon Krysa takie coś było, takie jajko, że się dostaje jajko w Daycare i z niego się może każdy baby Pokemon wykluć. I że ma chyba tam zboostowaną szansę na bycie shiny, chyba na 50% miało, z tego co kojarzę. Mi się najczęściej wykluwała oczywiście Cleffa i oczywiście shiny, nie? <laughs> Nigdy jej nie używałem. Jeśli chodzi o tego Pokemona, którego bym chciał, nie wiem, co bym chciał. W sumie Elekid byłby zajebisty, bo uwielbiam Elekida. Ale cokolwiek będzie git.
Okej, najwidoczniej to nie są same baby Pokemony, bo jest Litwick. Chyba że Litwick się zalicza do baby Pokemonów. Przecież w sumie wątpię. Nazwę go Purple. Defense za Spec to nie wiem, czy to jest dobre. Nie wydaje mi się. No ale dobra. No raczej go nie będę używał, bo mam już jakby typika ognistego startera. Ale będzie, nie? No, na wypadek. Jakby wiadomo, co się mogło stać. Nie chcę mówić co, wiadomo. Zasadniczo grając na Nuzlocke się powinno chyba jak najbardziej unikać tych walk z randomowymi trenerami. Ale co to byłby za content wtedy, nie? Przecież Azuri jest normal type'em, nie jest typu water. Nie wiem, dla mnie to też jest dziwne. Tylko nie jest normal. To są chyba fairy type'y. To jest chyba po prostu fairy type'em. Albo normal fairy jest? Jakiego typu jest Azuri? Okej, Azuri jest po prostu normal fairy. Okej, warto wiedzieć. 15 lat gram w Pokemony i się dopiero takie rzeczy dowiaduję. No, wydaje mi się, spróbujemy dzisiaj chyba Cherena pokonać i odcinek wtedy zakończę. O, gość został przeniesiony, bo normalnie tam był. Chyba że specjalnie, żeby go nie można było ominąć. Wydaje mi się, że to może być powód, że po prostu go przenieśli tutaj, żeby był takim obowiązkowym trenerem, z którym trzeba walczyć. To mógłbym Purpula wystawić, pewnie nie ma żadnego jakiegoś ataku ciekawego, żeby mi zaszkodzić. Andale z Intimidatem, okej. Jeszcze Howla masz. No to fajnie, że masz Howla. Bardzo mnie to nie interesuje. No, podstawowa zasada nuzlocków. Zawsze się cofaj po każdej walce. Nie ma co ryzykować, to nie ma, że wiecie. To nie ma, że ty kozak jesteś, że ty idziesz z osłabionym teamem na przeciwnika. Bone Club. Bone. No już flinch, serio, już nie trafię, już nie trafiam. O. Patrz, flinch. No, jak nie flinch, to nie trafię, nie? Niesamowite. Niesamowite po prostu. Szczerze nie pamiętam, czy się z tym Grantem walczy. Normalnie się z nim chyba nie walczy, ale to jest romhack Drayano, także się trochę boję, że z nim się możemy bić. Na pewno niesamowite. Ja to tak uwielbiam, jak mnie randomowe dzikie Pokemony ich zatrzymują. Chuj ci w dupę. Okej, okej. Okej, chyba się z nim jednak nie walczy. Bo w sumie bym się nie zdziwił, jakby tu dodali walkę z nim. Będziemy do Aldera. Teraz będą te walki z tymi kidosami. Tu w ogóle jest to... O, dzień dobry. Się walczy z tymi kidosami, nie? Jeden ma wodne Pokemony, drugi będzie miał trawiaste Pokemony. Nie wiem, od którego zaczyna. Bo zaryzykuję, że zaczyna od tych mocniejszych. Jak zwykle, jednak nie. Szkoda ten... Kurwa, szczerze czuć, że ten Tepig ma zniesiony atak, nie? Bo tak mało z tego Embera biją. Twister. Wiesz, Snivy w romhackach Drayano jest najczęściej.
No, no. Pamiętacie, jak mówiłem, że Purple mi się przyda na wypadek, gdyby... Właśnie o to mi chodziło. <laughs> To jest ten przypadek gdyby. No, fajnie. No, no, no. Fajnie, fajnie. Bardzo lubię. A Confuse Ray, fajne. No bo teraz walczymy z tym... A mnie jeszcze Tepiga wyleczył. Szmaciarz. Jeszcze mi go wyleczył, żeby mi go jeszcze przykrzej było. Dobra, wydaje mi się, że Panshade tutaj pozamiata wszystko. Na wypadek gdyby coś, to jeszcze mam Ushita. Nasz pierwszy Pokemon i też nasza pierwsza <laughs> śmierć najwidoczniej. Spoko. Nic nowego w sumie, <laughs> jak tak sobie pomyślę o tym. Dobra, weźmy sobie jakieś potki na Cherena, bo Cheren będzie na pewno przyjebany. Czekaj, to się w sumie nie walczy tylko z Cherenem, nie? Jeszcze będę musiał z Roxanne walczyć. Jest chyba na to obowiązkowa, że bez walki z nią nie można do Cherena chyba pójść. Może nie trzeba, może jednak nie będzie trzeba z nią walczyć. No tam jest Roxana, widzicie? Już nie, chyba czekaj, ona chyba tutaj... Nie, to w Radical Redach tak było. W Radical Redach tak było, że tam byli liderzy z Johto i z nimi najpierw trzeba walczyć, dopiero później z normalnymi liderami. Dobra, już 15 poziomem po prostu wszystkim wbiję. Teraz będzie ewolucja w Fluffiego. Dobra, jeszcze Kirtap został. O, low kick się uczysz. O, to mi się przyda. Dobra, no to najwidoczniej Roxana nie jest obowiązkowa. Także git, bo Roxana by mnie mogła zaswipować, bo pamiętam, że kiedyś się grałem, to ona ciężka była, że parę podejść do niej miałem. Kurwa, za duży poziom sobie wziąłem? Ja na pewno to będzie tak, że Cheren będzie miał 14 poziomy. 14 poziom to jest taki w sumie dosyć standardowy chyba na pierwszego lidera. Dobra, no to ten poleciał w miarę łatwo. Teddiursa. Nie wiem, czemu mam jakieś flashbacki mam z tym Teddiursą, że się go trochę boję. Ale może niepotrzebnie. No niepotrzebnie najwidoczniej. Nie wiem, zobaczyć sobie na rozpisce Cherena, jakie on ma ataki w ogóle, żeby się przygotować. I szczerze chyba tak zrobię. Nie wiem, może dla niektórych to będzie cheatowanie, takie oszustwo, że sobie będę to patrzył, ale sobie to zobaczę. Wiecie, nie chce mi się też tego przechodzić 15 razy, nie? <laughs> Cheren ma 13 poziomy. Okej, czyli troszkę jestem troszeczkę overleveled. No Munchlax to będzie tutaj przejebany troszkę, mam wrażenie. Chociaż on, jego jestem jest dalej Lillipup. Dobra, no może przez to, że jestem overleveled, to trochę <laughs> lepiej będzie, trochę łatwiej. Podajmy wszystkim Oranberry, niech se mają, bo nie mam chyba innych itemów jakichś ciekawych. A, to zapomniałem wspomnieć o tym, że ja też sobie spaczowałem grę, że nie mam IV-ek. W sensie EV, nie IV-ek, EV-ek nie mam w grze, nie? Sobie nie wiem, czy to łatwiej, czy to trudniej, chociaż w sumie to chyba trochę trudniej, nie? Nie wiem, sobie mógłbym komuś Quick Claw dać. Tobie dam Quick Claw najwyżej. No bo on zaczyna z Minccino, ma attract, także domyślam się, że jest... Nie wiem, czy to będzie damski? Może być damski. Dobra, chuj, ryzykujemy, że to jest damski Minccino. Chyba że dali męskiego Minccino. To ma attracta. Dobra, jest damski, także dobrze. Bo zróbmy po prostu Bone Club. Shouted Voice, okej. Okej, malutko. Nie wiem, czy Shouted Voice jest coraz silniejsze.
Chyba nie. Nie, zadał mi najpierw 9, teraz chyba 10 mi zadał, czyli tak w sumie no, chyba jest mocniejszy z każdą turą. Czekaj, on ma cell battery. Ma baterię, czy to... Okej, to nic nie zmienia. I pop jest zasadniczo najgroźniejszy, bo on ma work upa, także fajnie byłoby go od razu zdjąć. W sumie nie wiem, może zostać Fluffym i najpierw Thunder Wave'a użyć? Chyba tak zrobię. Thunder Wave. Jakiś Sand Attack, żeby, wiecie, jak najbardziej go powkurwiać. On się setupuje, nie? On się setupuje na maksa. Electroweb. Bo trochę z tego Electroweba bije jednak. Okej, jestem szybszy. Troszkę to za łatwo idzie właśnie. No trochę zjebałem się, tak przelewelowałem, no ale trudno. Nie no, spodziewałem się, że ma zboostowane poziomy. 13, nie no, ja byłem pewny, że ma 14 albo 15. To są teraz tylko Munchaks i w sumie mogłem zostać tym Fluffym. Okej, Work Up, ale już powinien paść, no. Bo to było łatwiejsze niż myślałem. No ale dobra, no nie ma się coś co dziwić, nie? Też nie tak, że ta walka była mega łatwa. Bo w sumie była mega łatwa. <laughs> Znaczy może by też nie było takiej różnicy, bo... Znaczy nie, byłaby różnica. Bo by Mareep nie ewoluował we Fluffiego i byłby o wiele słabszy. Także no dobra, trudno. Trudno się mówi. Dobra, to wydaje mi się, że na tyle na dzisiaj. Godzina materiału. Bo trochę szkoda świna, że mi umarł. Jednak miałem nadzieję, że sobie poużywam Embora w tym runie. No zobaczymy, może długo ten run nie potrwa jeszcze i sobie reseta zajebiemy, to może trochę mi się dłużej uda wytrzymać z tepigiem. Także dobra, to tyle. Widzimy się w następnym odcinku, który oczywiście nie pytajcie, kiedy go nagram, bo sam nie mam pojęcia.